Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj do Was przychodzę z update'em wagowym. Wiem, że mamy wtorek, kiedy to oglądacie, ale po prostu nie wyrobiłam się, więc, więc macie dzisiaj film. I tak, przychodzę z kolejnym update'em wagowym. Jak widać po moim, e, myślę, humorze jest dobrze, jest super, e, ponieważ poszły mi e, łącznie w tym momencie teraz minus sześć kilogramów, więc myślę, że to już jest super. Waga w tym momencie wykazuje sto dwadzieścia jeden, więc e, jesteśmy kilogramy mniej, e, kolejne kilogramy mniej, to jest super. Czy to jest jakiś ogromny spadek? Nie, ale to też nie jest mały spadek, uważam, jak na dwa miesiące. Jest to przynajmniej w takim, w dobrym, e, zdrowym, wiecie, wymiarze, że po prostu nie będzie jakichś tam różnych dziwnych rzeczy, wahań nastrojów, tej wagi, wahań nastrojów, moich na pewno, ale wa-, wahań wagi, tak? Że nie będzie to, będzie to w miarę, w miarę sobie szło powoli, więc kochani, jeżeli chcecie oczywiście dalej obserwować moją podróż w chudnięciu, różne polecajki, które mam i przemyślenia, i to z perspektywy kto, kogoś, kto chudnie dopiero jakby w drodze jest, a nie już schudnął i może myśleć sobie w perspektywie, że to było wszystko cudowne i fantastyczne i świetne. No to kochani, zapraszam do subskrybowania kanału, kliknijcie sobie też dzwoneczek, ponieważ wychodzą trzy filmy tygodniowo, więc serdecznie Was zapraszam, zachęcam, bo to też jest wsparcie dla mnie. Oczywiście, jeżeli chcecie różnych więcej prywatnych rzeczy, no to serdecznie Was zapraszam na Instagrama, na TikToka. Na TikToku są też różne fajne treści, tam też robię live'y dużo częściej, więc możecie na przykład sobie ze mną tak na żywo pogadać. Więc serdecznie Was to zapraszam, zachęcam, ale tak jak mówię, jeżeli wiecie, też po prostu chcecie mnie zweryfikować na zasadzie, nie wiem, o dobra, e, za dwa miesiące zobaczymy, czy, czy schudła, czy jednak nie przytyła z powrotem, no to zapraszam serdecznie. Szczególnie, że ja jestem w stanie przyjąć to, że ej, no przytyłaś z powrotem i co? No, no i tak, więc generalnie zapraszam. Mam nadzieję, że, że zostaniecie ze mną, że podacie to komuś na przykład dalej, kto wiecie, że się zmaga w tym takim aspekcie i trochę nie wie do końca, co z tym wszystkim zrobić. No to serdecznie Was zapraszam i zachęcam, ale przechodzimy do tego właśnie update'u wagowego z racji tego, że e, właśnie z jednej strony można powiedzieć, dobra, w dwa miesiące sześć kilo, no to nie jest jakiś wybitne. Są ludzie, którzy e, chudną dziesięć kilo w dwa miesiące. Ja wiem, ja sobie zdaję sprawę, natomiast ja się bardzo z tego cieszę e, z jednego chyba najważniejszego względu, mianowicie ja ważę ponad sto dwadzieścia kilo w tym momencie, więc ja sobie zdaję sprawę, że ja mam dużą ilość skóry, która jest rozciągnięta z racji tego, że po prostu gdzieś ten tłuszcz, to wszystko musiało się gdzieś schować, więc ta skóra się porozciągała, więc jeżeli ja będę gwałtownie chudnąć, to wiem, że będzie większy problem z tym, że ona nie będzie się odpowiednio zachowywać. A jeżeli się chudnie właśnie tak stopniowo, tak naprawdę zdrowo i te trzy cztery kilogramy na miesiąc, to jest naprawdę super osiągnięcie.
Szczególnie, że ja się ostatnio ważyłam jeszcze kilka, e, kilka dni później, bo ja się ważyłam typ-, typowo już pod koniec, e, pod koniec, no, co ja mówię, pod koniec stycznia, więc teraz mamy dopiero dwudziesty luty, więc tak naprawdę jest jeszcze cały tydzień do końca lutego. E, więc generalnie wiecie, to nie jest coś, co się robi hop siup. E, ja jeszcze mogłabym sobie tydzień poczekać i zobaczyć na przykład, czy za tydzień nie będzie to jednak minus siedem kilogramów. E, ale w ciągu dwóch miesięcy te sześć kilo to jest naprawdę, bo to wychodzi średnio na miesiąc trzy kilo, więc to jest dobre, to jest naprawdę dobre. E, to nie jest jakieś wybitne, ale z drugiej strony to jest naprawdę okej, bo wychodzi gdzieś tam dwa procent, tak? Po półtora kilo na... E, jakie półtora? No, po trzy kilo wychodzi, wychodzi na miesiąc, więc to jest naprawdę okej. Jakby tu nie ma co, nie ma co szaleć. Ja sobie zdaję doskonale sprawę, że to też nie jest sprint i często my się porównujemy w takich kwestiach, kurczę, ale to mogłoby być lepiej, czemu nie więcej, ale z drugiej strony hello, to nie jest sprint. Nie tyłam w ciągu tygodnia tyle, tylko ileś tam lat, więc generalnie to mi zajmie trochę też. Więc wiecie, ja nie mam z tym jakiegoś dużego problemu. Dla mnie to jest sukces, może nie jakiś, wiecie, o jakiś cudowny, fantastyczny i w ogóle, yy, ale to jest sukces, to jest naprawdę sukces. Yy, mógłby być lepszy, mógłby być lepszy, ale czy jest zły? No nie, więc generalnie ja do tego staram się podchodzić racjonalnie i z głową i teraz zamiast yy, cieszyć się, to mogłabym, wiecie, już się załamywać, a po co? Skoro mogę się cieszyć tym, że udało mi się schudnąć, że zrzuciłam trochę, że jest lepiej, że to, że tamto, jakby, że trwam w tych zdrowych nawykach żywieniowych, że widzę po sobie, że faktycznie jest lepiej, że spodnie mi z tyłka lecą. Więc takie różne rzeczy i ja się z tego cieszę, po prostu się tym cieszę. Więc kochani, wy też się cieszcie swoimi małymi sukcesami, bo to jest ważne. To jest ważne, żeby e, mieć takie małe sukcesy i się z nich cieszyć. E, I nawet czasem, czasem nawet warto się cieszyć trochę z porażki na zasadzie, że możesz wyciągnąć jakieś wnioski teraz, tak? Możesz wyciągnąć coś, e, co ci dało Um, po prostu dobrą lekcję. Natomiast ja się cieszę, szczególnie, że mieliśmy trochę takich w lutym więcej wypadów na jakiś fast food, a jednak dało się schudnąć, dało się to jakoś, wiecie, wciągnąć w kaloryczność, w dietę. Natomiast, tak jak mówię, to też jest, to też jest normalne, tak? Jakby możesz nie jeść nic, zero słodyczy, wszystko sobie to, co złe, wyciągnąć z diety i schudnąć, ale generalnie jak wrócisz, to pewnie prawdopodobnie jak skończysz tą dietę, no to pewnie z powrotem wrócisz do tych wszystkich pyszności. Więc ja wolę zrobić to z głową, troszeczkę wolniej, a z drugiej strony zbudować nawyki żywieniowe na całe życie, na resztę mojego życia, co się udaje i co jest przepyszne. Na pewno pojawi się, kochani, też film, co jem w ciągu dnia.
Na pewno też się pojawi film ze śniadaniami, z racji tego, że naprawdę mam trochę tych śniadań i chcę Wam pokazać takie przykładowe śniadania, ponieważ one są po prostu dobre, pyszne i, i e, zdrowa dieta i, i w ogóle dieta nie musi się kojarzyć z czymś niedobrym i tylko z ohydnymi rzeczami, więc generalnie będzie coś dobrego. Będzie coś dobrego na śniadanie. Ostatnio odkryłam świetną e, pieczoną owsiankę z taką bananową, a la chlebek bananowy. Następnym razem jeszcze dodam cynamonu, bo o tym zapomniałam, ale był przepyszny i to jest moje ostatnie śniadanie. Jakby ja to jem, naprawdę drugi dzień jem dzisiaj, to i jest przepyszne, do tego jakaś gruszka czy jabłuszko i jest czad. Więc kochani, ja jestem naprawdę zadowolona, bardzo mi się to podoba, że tak to się dzieje, że to jest po prostu tak super, więc, więc mam nadzieję, że to będzie, to będzie coś przyjemnego, coś fajnego. No i co, kochani? Jeżeli Wam się oczywiście podobają takie treści, to zostawcie łapkę w górę, też dajcie zna-, e, śmiało znać, co Wy tam, jak tam u Was walka z kilogramami, walka o lepsze nawyki żywieniowe, bo nie zawsze trzeba się przecież odchudzać, żeby na przykład budować zdrowe nawyki żywieniowe, więc kochani, dajcie znać. E, jak macie na przykład jakieś fajne polecenia, to dawajcie znać, bo ja bardzo chętnie przyjmę. Zresztą wiecie doskonale, że ja naprawdę chętnie to przyjmuję, bo lepiej się nauczyć czegoś nowego, nie? Więc kochani, to są takie... E, mogłabym jeszcze mówić i mówić, mówić o mojej radości z tego, że e, udało mi się te kilogramy zrzucać i udaje się cały czas. E, no i się cieszę, no po prostu się cieszę, nie ma co ukrywać, jakby to jest sukces i super. Szczególnie, że ja widzę po sobie i najgorszy chyba był ten moment taki właśnie przy okresie, kiedy no widzisz, teoretycznie niby coś tam widzisz, no bo ciuch jest trochę luźniejszy, trochę inaczej się układa, a tu coś tam, tu coś tam, no ale generalnie nie do końca... No, no ta cała waga tak trochę stoi, czy to woda, czy coś się dzieje, więc widzę, że mój telefon dzisiaj mnie wykończy, ale generalnie no takie rzeczy się dzieją, ale to jest zupełnie normalne, dlatego ja też właśnie sobie zawsze powtarzam z głową, Klaudia, to jest normalne, że tak może być, przecież widzisz, jakie masz palce jak parówki, a już są dużo ładniejsze, nadal parówki, ale nie serdelki, więc jest lepiej, <laughs> ale potem na przykład widzę, więc tak hello, z głową to rób, dziołcha z głową, nie? Więc to są takie moje małe, drobne rzeczy. Jestem bardzo, bardzo zadowolona, bardzo się cieszę. Um, no i kochani, myślę, że to tyle. Nie będę Wam przy, przy, zabierać nie, nie wiadomo ile czasu. E, minus sześć w dwa miesiące to jest dobry wynik. E, bardzo się z niego cieszę. E, no i co, kochani, oczywiście tak jak mówiłam, jeżeli chcecie więcej prywaty, no to na Instagramie możecie zobaczyć. Szczególnie dzisiaj możecie sobie wejść i zobaczyć, jaki piękny dostałam bukiet od mojego męża wczoraj, więc e, możecie sobie wejść i zobaczyć e, i możecie zobaczyć Panom pokazać na przykład swoim, że hello, bez okazji też się da. Szczególnie, że to są kwiaty bez okazji typowo, więc, bo lubię kwiaty dostawać, więc dostałam kwiaty. No, ale kochani, to było na tyle. E, to już wszystko mówiłam, nie będę Wam e, zanudzać więcej. Mam nadzieję, że po prostu zostajecie tu ze mną i że idziemy dalej razem, wspieramy się i po prostu ciągniemy do przodu. No i co, kochani, mam nadzieję, że macie dobry dzień i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!